Podobno kilkadziesiąt lat temu nad Warszawą niebo było tak jasne, że można było widzieć drogę mleczną. A dziś już nie możemy nic zobaczyć. Skąd ta różnica? Co się stało?
To prawda, jeszcze moi mentorzy, nauczyciele astronomii opowiadali, że w latach 40., 50. w Warszawie droga mleczna nad naszymi głowami to nie było nic niezwykłego. Niestety wraz z upływem czasu, postępującym urbanizacją, rozświetlaniem naszych ulic, postawieniem dużej ilości latarni, podświetlenia budynków, kościołów, nagle miasto stało się czymś bardzo jasnym. Często to światło było kierowane w stronę nieba, zupełnie niepotrzebnie, a tam na dużej ilości zanieczyszczenia światło się rozpraszało, niebo stawało się jaśniejsze i słabsze gwiazdy gdzieś niknęły w łunie miasta. Dlatego dzisiaj nad Warszawą i każdym innym dużym miastem, bo to jest problem globalny, możemy zobaczyć zaledwie kilkadziesiąt, może kilkaset gwiazd, jak dobrze popada i powieje wiatr.
A co można zrobić, żeby zobaczyć trochę więcej tych gwiazd? Może nawet drogę mleczną?
No, najprościej byłoby pewnie wyjechać za miasto i to jest takie najprostsze rozwiązanie, natomiast nie każdy może, ale okazuje się, że nawet wyłączenie świateł w najbliższej naszej okolicy albo sprawienie, żeby nie świeciły nam bezpośrednio w oczy, już może sprawić, że niebo będzie wyglądało zdecydowanie lepiej.
Nie każdy może.
Przekonujemy się o tym każdego roku już w Centrum Nauki Kopernik, kiedy w noc spadających gwiazd 12 na 13 sierpnia wyłączamy pobliskie latarnie czy iluminację mostu i nagle kilka tysięcy warszawiaków razem z nami obserwuje całkiem sporą ilość meteorów nad naszymi głowami. No ale można pomyśleć, żeby zrobić coś tak bardziej systemowo, na przykład pomyśleć o wymianie opraw lamp ulicznych na takie, które będą oświetlały tylko to, co naprawdę potrzeba, czyli ulice i chodniki, a nie jak na przykład mamy często w parkach takie piękne, świecące kule, które paradoksalnie w dół świecą najmniej, bo pod nimi jest słup, który zabiera część światła, ale za to świecą wszędzie do góry, dookoła. No i właściwie po co? Trzeba użyć wtedy więcej energii, żeby taką żarówką dobrze wszystko oświetlić. Więcej energii to też więcej pieniędzy, ale też większa emisja dwutlenku węgla do atmosfery. A gdyby tylko zastosować odpowiednie oprawy, skierować światło tam, gdzie ono byłoby naprawdę potrzebne, efekt może być z korzyścią zarówno dla miłośników astronomii, ale też dla ekologów i dla naszych portfeli.